O ile dla większości polskich gmin to rewolucja, od lipca Legionowo ma do czynienia jedynie ze śmieciową ewolucją. Po warszawskim MPO operatorem miejskiego systemu gospodarki odpadami została firma MPK z Ostrołęki. Biorąc pod uwagę skalę oraz logistyczne aspekty tej zmiany, wręcz nie mogło obyć się bez komplikacji i się nie obyło. Swe niezadowolenie artykułują m.in. właściciele domów.
To są takie skargi, że ktoś za późno wystawił, my też zgapiliśmy się i nie odebraliśmy, powiem szczerze, nie jesteśmy bez winy. Natomiast są to przypadki na bieżąco realizowane i staramy się tutaj z mieszkańcami już nawiązywać bezpośredni kontakt i umawiać po prostu te odbiory już w dogodnych terminach.
Najwięcej kłopotów przysparzają jednak MPK segregowane odpady z legionowskich blokowisk. Kilkanaście dni temu przedsiębiorstwu zdarzyła się wpadka z ich terminowym odbiorem. Efekty można było dostrzec niemal natychmiast.
Mieliśmy problem z podwykonawcą w zeszły poniedziałek, nawalił mu samochód, siadł mu siłownik w HDS-ie. Ta naprawa trwała więcej niż jeden dzień. Dopiero we wtorek dostaliśmy drugi samochód od niego i dopiero we wtorek zrobiliśmy poniedziałek, więc były takie sytuacje, że mówiąc potocznie wykipiały nam te śmieci. Natomiast na bieżąco też staraliśmy się to zbierać.
Osobna kwestia to kształt pojemników. Ostrołęcka firma nie stosuje tzw. dzwonów, lecz mniejsze zbiorniki o pojemności 1100 litrów. Większość z nich nie ma na wierzchu otworów wrzutowych na butelki, słoiki czy papier.
Tamte pojemniki były lepsze. To się przy tym otworem wrzuciło do środka i to się działo. A tutaj natomiast już widziałem, że otwierają, po prostu przechodzi dwóch, trzech takich sobie tego, no i dla hecy, dla draki. Jeżeli on takie wieko otworzy, a wiatr dmuchnie, no to też go uszkadza.
Część spółdzielców narzeka też na brudne, ciężkie, trudne do otworzenia pokrywy.
Kobieta przyjdzie, babcia taka, jeżeli ma laseczkę, to laseczką sobie pomaga, a jeżeli nie, no to naprawdę trudno jest. Tamte były lepsze.
Pracownicy MPK opinie ludzi szanują, ale obstają przy swoim.
Wiemy z doświadczenia, bo obsługujemy wiele gmin i miast, że no te pojemniki bardziej się sprawdzają, te 1100. One są też łatwiejsze dla nas w obsłudze, ale jest też dużo osób, które wolą otworzyć i wrzucić cały worek z segregacją, niż pojedynczo jedną butelkę tracić mnóstwo czasu, tak? Dlatego my je zostawiamy otwarte i zostawiamy dwie możliwości.
Tak czy inaczej firma postara się możliwie szybko dostarczyć wyłącznie pojemniki z otworami wrzutowymi. Tyle, że w tej chwili popyt na nie znacznie przewyższa podaż i może to trochę potrwać. Zgodnie z przetargową specyfikacją, z czasem wszystkie będą jednokolorowe, a nie jak teraz czarne oklejone taśmą.
Jest 46 zestawów w tym momencie i one są odbierane, 12 zestawów jest odbierane w cyklu dwa razy na tydzień, a reszta zestawów, 36, przepraszam, 34, są odbierane w ten sposób, że są odbierane tylko raz w tygodniu w piątek. Zastanawiamy się, czy może nie wprowadzić jeszcze jakiegoś dodatkowego dnia, bo myślimy też, że ponieważ te pojemniki nasze są mniejsze, one są tylko 1100, a nie 1500, tak jak klasyczny dzwon, być może trzeba będzie wprowadzić jakiś dodatkowy dzień. Tak?
Co by nie mówić, idzie ku lepszemu. Po niespełna miesiącu działania w Legionowie widać, że MPK chce się pokazać z dobrej strony. Póki co jest na dobrej drodze.